Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy jedną z najbardziej dziwnych i porąbanych animacji z Brawl Stars, jakie chyba istnieją, moi drodzy, bo w dzisiejszej animacji Brawl Stars, moi drodzy, będzie się dziać wiele, ale to bardzo wiele dziwnych rzeczy, będą wszyscy się z wszystkimi tłuc, moi drodzy, jest to chyba jedna z najdziwniejszych i też najśmieszniejszych animacji z Brawl Stars, więc koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu animacja, jeżeli chcecie zobaczyć więcej animacji z Brawl Stars, moi drodzy, jakie oglądamy. I moi drodzy, tak, wiem, nie znam się na postaciach z Brawl Stars, pisaliście już to w komentarzach, już wiele razy pisaliście o tym w komentarzach, więc moi drodzy, pamiętajcie o tym, że jak się mylę, jak mówię jakąś źle postać, to moi drodzy, poprawcie mnie w komentarzu i napiszcie, jak ta postać się naprawdę nazywa, wiem, bo się nie znam na tym, moi drodzy, już pisaliście o tym wiele razy, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jedziemy, moi drodzy. Pamiętajcie o tym, aby obejrzeć całą tą animację do końca. A my teraz obejrzymy. No, zobaczmy. Sandy oczywiście śpi, bo oczywiście kto inny mógłby spać podczas sam środek walki na arenie. No nie! Ten pingwin, on jest zawsze, nie no. To o co chodzi z tym pingwinem, moi drodzy? On jest dosłownie wszędzie i zawsze on jest jakimś zły albo jakiś numer robi. To jest jakieś dziwne. Oho. O Boże, co on robi?
Seriously? Sand Shroud!
Aha. Nie, okej, dobra, okej.
Go to sleep.
Nie, to było dziwne troszeczkę, wiecie, takie dwuznaczne, ale to mniejsza z tym.
Huh?
Co ten pingwin? Od... Aha, dobra, nie, dobra, nie, się trochę gubię.
Sweet dreams.
Aha, dobra. To jest, moi drodzy, ten pingwin to jest jakiś wszędzie, jest po prostu jakiś porąbany jest ten pingwin. No zostaw! Zostaw Sandy! Zostaw go! Czy ją, nie wiem. Sandy to chłopak, wiem. Nareszcie przynajmniej.
Whatever.
Sandy, wkurzony.
Nap time.
Wyrzuć tego pingwina, dobrze. Niech wyrzuci się tego pingwina, już mam dosyć tego pingwina, on jest wszędzie. W każdej animacji Brawl Stars jest ten pingwin.
Whoa, chill.
No a, znowu pingwin. I co, jeszcze do skrzynki wziął se... Nie, no, jakieś żarty w ogóle. Żarty sobie robicie ze mnie. Nie, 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 nie. Za dużo tego. Mam już tego dosyć. Jednego pingwina i drugiego. A to jest agent tego pingwina. Już mam po prostu tego dosyć. A co to? A to Sandy? Nie, Sandy jest w skrzynce. O, kto to jest? Tara! To wiem, mój drodzy, że jest Tara. Nie, zaraz nie powiecie mi, że Jeremi nie znasz postaci, to jest Gina, nie Tara. Nie, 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 to jest Tara teraz. No i Leon dostał, dobrze. Ale przecież od pingwina. O nie, Colt i Kruk, nie wiem. O nie, dziwne pudełko, mystery box. Nie otwieraj go. No nie. Portal do Netheru! Widziałem. No nie.
Co się stało? A on jest w Minecrafcie. Aha, okej. O nie, przy czym ucieka Steve? <laughs> O nie, creepery. Dobra, wysadźcie mu dom. Oby miał ubezpieczony. Oho. Jak powinny już wybuchnąć. Od kiedy on ma wąsy? Od kiedy Steve ma wąsy, moi drodzy? Nie dawaj, nie no, nie dawaj miecza pingwinowi, to jest zdradziecki, złowieszczy pingwin. A, pomagam budować, okej, czy to jest taka umowa wymienna? Nie żeby coś. Dobra, gruzu więcej, pani Zdzisiu, więcej tego gruzu do domu. No i po sprawie. No i tak, o ogrzewaniu to już nie pomyśleli. Oho, dobra, wysadźcie, zadajcie ten dom, przynajmniej pingwina już nie będzie. <laughs> Czy ten pingwin, a bo on lodem. Okej, czyli to jest lód. To jest interesujące. Dajesz ich, to jest... Jak to na hita tak schodzą? Co to w ogóle jest za ubaw? No i Colt teraz, Nita i robot, to już chyba wiem. Dobra, dawajcie ich. Dawajcie ich. No. Po sprawie. No i podbity domek. Przecież nie wiem czemu. Ahaha, ale śmieszne, ale śmieszne. Dobra, Creeper, to będzie zemsta, dajesz ich. Dobra, i bum! Dobrze, dobrze. <laughs> O kurcze, jak świeci. A ta co, gamerka od razu, nie wiem kto to jest. Napiszcie w komentarzu, kto jest ta z niebieskimi włosami. Bo nie wiem, nie chcę mówić głupot później, żeby nie było. A, teraz w gry będzie się grało, online. Co? Co się dzieje? Aha, okej. No, czemu robot nagle ma jakieś dziwne, zielone promienie? Ale okej. <laughs> Co to było? <laughs> Co to jest za banan? Kto to jest w ogóle? No nie strzelaj w nas! Czemu w nas strzela? Dobrze, odbijaj.
Chew on this!
A to kto to jest w ogóle za postać?
Sayonara!
No i po nim. I po sprawie. <laughs> O nie! Coś nie pykło.
Bye-bye!
No i po nim. O nie! Co to jest? Co to jest w ogóle? To jest jakiś... Boże, co to było? Dobra. <laughs> Co to w ogóle jest?
Oh my gosh!
<laughs> Aha, okej. Nie, naprawdę to jest dziwne trochę. Mhm. Dobrze. A to, czy co? Automat do gier w końcu go załatwił.
Chew on this!
Aha, no dobra, okej. No i Leon.
What's this? Yes, yes, yes!
Nie ciesz się tak, Leon. O nie, Kruki Spike, to oni, widzieliśmy.
I smell a rat. Yeah!
Dobra, bierzcie go, bierzcie, no czy... Dobra, załatwił Leona, jak nie, jak tak.
Nice piece of...
Spike by nie załatwił, no proszę was.
No way!
I samolot nagle w niego. <laughs> Aha. Chwila napięcia. Co się dzieje? O co chodzi?
Don't make me get Nita!
O co tu chodzi?
Hey, you clipped me! Not fair! I'm the boss of bosses! Let's go!
O, więcej Spike'ów. No i teraz Jessie i jakiś dziwny chyba robot rozjadą. Dajecie ich. O nie, robot, wracaj tu, wracaj tu, robot. Nie, uuu. No ci jak się śmieją, tak, beka. Bo Jessie, tak, śmiejemy się z Jessie, a to kto to jest? Bull. Chyba.
Get out of here!
Zwalaj, Leon, do widzenia, żegnamy ciebie.
Sneaky time!
O, zjadł Snickersa już tak nie gwiazdorzy. O nie. O nie! Czyżby Leon wreszcie pokazał swoją prawdziwą twarz?
You got me!
Dawaj, strącaj go, kruk, strącaj już go. O nie! A, prawie, prawie było.
I always get my mock. Not fair!
<laughs> Dostał.
Bring it, you nature haters.
Dobrze.
Whoa, whoa, whoa!
O nie, jakieś pociski.
Here, smell my flower.
Dobra, Spike. No i wstał Leon nareszcie, chociaż w sumie... No i do widzenia, kruku, chociaż kruki umieją latać, więc raczej nic mu się nie stanie. Dobrze. No właśnie. <laughs> O nie, zmienił skina! O nie, uciekajcie teraz. No.
Whoa, whoa, whoa! No way!
O nie. Czyżby to była jakaś puszka po jakimś napoju, czy co?
What's this?
Hello.
Jak się szybko tepnął.
I found it? Yeah.
Yes, yes!
A w ogóle jaki... Co to? Co to jest? Jakiś prezent, czy co? Aha. No i się skończył już ult. Dla kruka, chyba ult.
We can do this!
I co? I <laughs> oni w niego lizakami rzucają? O co tu chodzi? <laughs> I co? I jeszcze dobili go tą, jak to się nazywa? Tą kłodą, znaczy tą cegłą.
To the max! Let's go!
No i Max, Leon i Kruk versus...
I always get my mom.
O Boże, nie chcę się pomylić, chyba Shelly. I jeszcze Bull i ktoś tam, nie wiem. O, to jest Jean, to wiem, że to jest Jean, nie musicie mi mówić. Kurczę, jaki ma refleks, chłopak. No i Kruk co odleciał, do widzenia, już nie gram w to. <laughs> O nie, lampa Aladyna, która jednak strzela. Dziwne, że ona strzela.
Faster than lightning!
O nie.
Energy!
O, poszło.
Energy!
No i do widzenia. Koniec.
Faster than lightning!
No i koniec, nie, naprawdę.
Naprawdę, moi drodzy, to co się dzisiaj działo było jakieś naprawdę porąbane <laughs> i jakieś tak, bo to była jedna chyba z najdziwniejszych animacji, bo tak naprawdę każdy walczył na każdego, a później ten inny każdy walczył na tego każdego innego. I naprawdę, w każdym razie, no moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich dziwnych animacji, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, moi drodzy, napiszcie w komentarzu animacja i możecie też mi powytykać wszystkie błędy, czyli wszystkie postacie, które źle powiedziałem, oczywiście tak, bo się nie znam. Albo, moi drodzy, jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak kiedyś przejdę jakiś quiz o postaciach z Brawl Stars, to napiszcie może na przykład quiz w komentarzu, też może poprzechodzimy jakiś quiz, może zrobicie mi quiz o postaciach z Brawl Stars, moi drodzy, i wreszcie zobaczymy, czy naprawdę je umiem, czy naprawdę ich nie umiem. I moi drodzy, też pamiętajcie o tym, żeby wbić, moi drodzy, na kanał osoby, która to robi, czyli Hornstromp, moi drodzy, bo sztuką jest zrobić taką animację, a nie tylko ją oglądać i kraść content, moi drodzy. W każdym razie do zobaczenia w kolejnych odcinkach, żegnajcie i pa pa!